Squid Game dokładnie pokazało nam, jak zakończy się trzeci sezon. Mamy taki moment, gdzie strażnik z kółkiem schodzi do takich podziemi i dostaje komunikat, żeby tego nie dotykał, bo to jest bomba, która umożliwi VIP-om bezpieczne opuszczenie wyspy i gdy oni opuszczą wyspę, wtedy bomba eksploduje i wyspa zostanie zniszczona.
건드리지 마. 폭탄이야. 폭탄. 이 통로는 비상시에 VIP들을 대피시키려고 만든 거야. 다 빠져나오고 나면 그걸 터뜨려서 여길 파 묻어버리려는 거야.
Nie byłoby w tym nic dziwnego, jak to, że te informacje są przekazywane policjantowi, bratu frontmana, który przebrał się wtedy ze strażnika. Może być tak, że policjant wie dokładnie, gdzie jest to miejsce, wie dokładnie, gdzie jest ta bomba. Prawdopodobnym jest to, że trzeci sezon będzie wyglądał tak, że te gry po prostu będą trwały dalej. Po prostu poczeka, aż zjadą się wszystkie VIPy. Może to wyglądać tak, że gracze, którym się uda opuścić wyspę, opuszczą ją na łodzi i będzie pokazana scena, gdzie wyspa eksploduje właśnie z tymi VIPami, bo wiemy, że głównym celem naszego bohatera było to, żeby grę zakończyć raz na zawsze, pomścić wszystkich VIP-ów. Byłoby to bardzo ciekawe. Zobaczymy. Dajcie znać, co myślicie. Jeżeli chcecie więcej, to zostańcie, zaobserwujcie.